Siema, z tej strony Animal, a to kolejny nasz odcinek z serii M K z Animalem. W tym odcinku zobaczymy zmagania gracza z mojego zespołu O L N S, czyli Kornelek Podłoga kropka P L. Malinowka zimą, bardzo fajna mapa dla czołgów zarówno ciężkich, jak i średnich oraz medów. Każdy tutaj właściwie znajdzie swoje miejsce na mapie. A już na pewno znając gracza, tak jak wspomniałem, z mojego zespołu Kornelka, który swoje miejsce znajdzie na każdej mapie, kombinując w jaki sposób kogo ustrzelić. Tymczasem niezawodny jego T sześćdziesiąt dwa A wypatrzył sobie już Batchata. W międzyczasie oczywiście E cztery przyjęła swój pierwszy pocisk i tutaj oczywiście Kornelek, uciekając w popłochu, znajdzie rozwiązanie na to, żeby wyjść z opresji. Tymczasem Eseta przyjmuje od niego pierwsze pociski. Jak i również Hewik pięćdziesiąt siedem. Oczywiście Batchat również próbuje objechać mizernym skutkiem, jeszcze tym bardziej, że pięćdziesiąt siedem w tym momencie dostał dwukrotnie na gąski i padł. V K siedemdziesiąt dwa, tym bardziej, że tyłem jest to w tym momencie idealna pozycja do tego, by ten czołg przysłowiowo zjeść.
Bokiem również z T sześćdziesiąt dwa absolutnie nie ma najmniejszych szans. I oczywiście powracamy do S sto. Jak widzimy, prawie cztery tysiące sześćset siedemdziesiąt pięć damage już zyskane. Nie szkodzi, lecimy dalej. S sto już śpi. Oczywiście Kornelek nie omieszkał chwalić się tu i ówdzie swoim osiągiem, którego jestem pewien, że wielu z Was jest pod wrażeniem, jak i ja również. Cóż więcej mogę powiedzieć? Nic dodać, nic ująć. Świetna gra w jego wykonie, pięć tysięcy dwieście jedenaście. Niesamowita bitwa, to muszę Wam przyznać od siebie. Ale chciałbym również poznać Wasze opinie, więc proszę o pozostawienie przez Was swoich komentarzy. Oczywiście nie zapomnijcie dodać łapki w górę bądź w dół, w zależności od tego, czy się Wam podobał filmik, czy też nie. Oczywiście subskrybujcie nasz kanał i tak jak zawsze, tak i dziś, życzę Wam takich samych osiągów, takich samych bitewek i powodzonka, trzymajcie się, cześć!